Ojojoj, a co tutaj się stanęło? Siemano, siemaneczko, ja jestem Igor, witam was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj filmik nagrywam z nowego telefonu. No bo tamten, co prawda miał te cztery lata, troszkę się zepsuł. Więc zakupiłem sobie nowy telefon do nagrywania. Już jestem przelogowany na konto na YouTube. No i co, śnieg stopniał. Zrobiła się taka teraz chlapa, jak to mówią. Yy, samiczka tutaj, co mogę wam powiedzieć, ta się nie zakociła. Była już dopuszczana, ale nie wiem, czy coś z tego będzie. Yy, tutaj samiczka również nie wiem, bo no ona wczoraj miała wykot, a jeszcze nic nie robiła, więc pewnie też nie zakocona. No ale jak widzieliście na początku, samiczka belgijska się zakociła. Jestem troszkę chory, a więc szybko wam to postaram się pokazać. To będzie taki króciutki odcinek, ale stawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Yy, no i co, zapraszam do oglądania. No i tutaj już na samym wstępie sobie samiczkę pogłaskam. E, samiczka nie chce. Trzeba ją wyjąć, bo może zrobić młodym krzywdę. Dobra, samiczka jest tutaj, już się nasmarowałem jej futrem, więc, więc biorę się za sprawdzanie gniazda. O, proszę. Małe dzieciaczki. Tylko nie wiem, czemu samiczka tutaj zrobiła gniazdo, a wcześniej próbowała tutaj coś zmajstrować, no ale dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem maluszków. Siedem, w tym jeden. Łóżka nie ma. No słabiutko, ale to nic. Jak na Belga e, słabo, ale że tak powiem, jak ma siedem sztuk i jeszcze dobrze by ich wychowała, o ile nie ma nic po bokach.
Nawet na ten taki symboliczny, jak to mówią, pasztecik się opłaca zostawić tego właśnie, właśnie bezusznego kolegę. Myślę, że tutaj jak jej przyłożę, to samiczka i tak powinna w miarę, w miarę być zrozumiała w stosunku do mnie, bo już to nie, to nie jest jej pierwszy wykot w hodowli, a więc tu macie taki update. Mówię, to jest taki szybki odcinek, nie wiem, czy nawet będzie miał pięć minut. Wsadzam samiczkę. No i co, lecę do domu, bo no mówię, jestem chory, do szkoły nie poszedłem. No i be, bez zbędnego przedłużania wsadzam samiczkę do klatki. No chodź, niunia. No i jak samiczka? No zobacz do gniazda, niunia. Czy ci odpowiada? Bo powinno ci odpowiadać. E, ty to nie jesteś taka, nie? Tak w ogóle zmieniłem króliczkom klatki, już mogliście to zauważyć, żeby mieli, mia, miały większe. O kurde. Co tutaj się działo? Chyba któreś nie chciało wyjść. Ale no... No kurde, kurcze, kurczaczki, kurczaczki. Nie wiem, co to, to krew jest. Ale nie wiem czego. No nic, no. No nie stawaj tam na nich, niunia. Zaraz jej przyniosę marcheweczkę. Pić dostają, żebyście mi nie pisali, bo e, wtedy nie dawałem picia, bo dostawałem marchewki, no ale e, właśnie sobie uświadomiłem, że jednak te marchewki to troszkę za mało i wziąłem, e, zacząłem podawać e, w takich pojemniczkach, bo u mnie się takich puszek, jak pisaliście, nie jada za bardzo. Sorry za syfi kletki, ale to w takich pojemniczkach podaję picie, no i się nauczyły, no i piją normalnie. No i co, teraz jak się ta samiczka zakociła, to czekamy dziewiętnastego na wykot, ale szczerze powiedziawszy wątpię w to. To w ogóle ta samiczka nie jada granulatu, zjada owies, a proszę tutaj granulki zostawia. No nic nie będę jej zmuszał. To się udało raz zakocić i to też tak chyba po godzinie dopuszczania do samca. Eee, samica maruje, ale samiec no nie idzie, że tak powiem. A zobaczymy w ogóle, bo może się też okazać, że samiec jest bezpłodny, jak tu ją zakocił, no i się nie okociła, tą też. Ale tutaj powinno już być coś, bo ta była po samczyku baranie francuskim. No i co, jeszcze zobaczymy na koniec do termundów.
Czy coś urosły? Być może. Czy wiem, że nie urosły? Być może. Nie, no może trochę urosły. Nie wiem. Więcej granulków dostają. No właśnie, mam e, granulat z lampiny. Nie. Ta, tutaj wylała wodę i ma taką ściółkę, bo jej ostatnio sprzątałem. Dobra, jeszcze do belka zobaczymy i lecimy. Dobra, tutaj samiczka się czyści. Młody tam wszystko w porządku. Wszystko w porządku. Eee, no i co? Stawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, polecajcie filmiki znajomym. Eee, miłych wykotów życzę, udanych przede wszystkim. No i już mogę powoli zacząć życzyć, życzyć Wam wesołych świąt. A więc co? Do następnego i cześć!